Dawno, dawno temu, u zarania krain, na krańcach Hyż, krainy światła, narodzili się boscy bliźniacy, Tyrion i Teclis. Pierwszy z nich, Tyrion, stracił wzrok oślepiony światłami krańca Hyż w trakcie poszukiwań swojego brata bliźniaka, ale posiągł za to moc widzenia zmysłami tak potężnymi, że żaden wzrok nie może się z nimi równać. Został bogiem światła, elfickim bóstwem reprezentującym honor i wartość przysięgi, wojownikiem i filozofem. Drugi z bliźniaków, Teclis, okazał się niezrównanym magiem. Bóg wiedzy, iluminator, Teclis stał się szybko bogiem tych, którzy nad wszystko cenili sobie naukę, intelekt i dążenie do prawdy. Dążenie do prawdy Teclisa najpierw poinformowało bliźniaków o istnieniu Sigmara, a potem podczas ery mitów zaowocowało ich sojuszem z bogiem Azyru, gdy ten odnalazł ich podczas swojej wędrówki po krainie światła. Po tym jak Sigmar otworzył przed Teclisem i Tyrionem archiwa Azyru, Teclis był pewien, że odnajdzie tam informacje o swojej rasie. Nie odnaleziwszy żadnych informacji o tym, dlaczego tak niewielu elfów można było odnaleźć w krainach, bliźniacy wrócili do Hyż i zaczęli przemierzać krainę światła wzdłuż i wszerz. Po wielu latach wędrówki bracia powoli zaczęli sobie uświadamiać, że ich poszukiwania w krainie światła mogą nie przynieść skutku. Może, myśleli, może spotkał ich wszystkich tragiczny los, może nie żyją. Bracia, nie zwlekając ani chwili, ruszyli na kraniec pustyni końca i tam wspięli się na najwyższą wydmę Hyż. Gdy zaczęli schodzić po drugiej stronie, oślepiające złote światło niebios Hyż zostało zastąpione szarym, ponurym nieboskłonem Shyish, krainy śmierci, do której prowadziła druga strona wydmy. Tam zaczęli szukać na nowo. Tymczasem za oceanem eter pustki, jeszcze w erze mitów, w Ulgu, krainie cienia, narodziła się bezkształtna, cienista forma. Ta dziwaczna, czarna breja więziła w swoim wnętrzu esencję Boga, tak wściekłego na swoją nędzną sytuację, że siłą własnej furii, własnej woli przemienił ten bezcielesny, cienisty kształt w stałą postać, tylko po to, by rozlała się po kilku sekundach. Potem wściekły Bóg zrobił to jeszcze raz i jeszcze raz i tak po nieskończeniu wielu próbach wykuł się z ciemności. Król cienia, Malerion, bo takie imię przybrał, również zrozumiał, że jest z jednym z elfickich bogów i zaczął swoje własne poszukiwania przedstawicieli swojej rasy. Przybrawszy kształt przerażającego, opancerzonego w czerń elfickiego wojownika, ruszył w głębiny Ulgu, krainy cienia. Tam, po ciężkich przeprawach, nie udało mu się odnaleźć nikogo, oprócz tajemniczej elfickiej bogini uwięzionej głęboko w Ulgu, która po uwolnieniu przez Maleriona okazała się być Morathi, jego własną matką.
Wraz ze swoją matką Bóg Cienia Malerion ruszył na poszukiwania swoich braci i sióstr elfów. Obydwoje szybko też zrozumieli, że nie ma w krainie cienia żadnych elfów oprócz nich i że trzeba próbować odszukać elfie dusze w krainie śmierci. Wynurzyli się z głębin jeziora Północy w Shyish, a Malerion okrył ich płachtą cieni, by umknąć przerażającego wzroku wielkiego nekromanty Nagasza. Wiele lat Morathi i Król Cieni wędrowali po mrocznych zakamarkach Krainy Śmierci i dopiero na jej krańcu, w odległych lądach zwanych Bonhellow, Malerion odnalazł nadzieję. Zakon czczących czarne kruki mnichów, zamieszkujący niedostępne części Bonhellow, opowiedział Królowi Cienia o pomocy, jakiej udzielili dwójce innych elfów, którzy kilka dni temu przemierzali tę ziemię. Mnisi wskazali drogę Malerionowi i Morathi i nawet użyczyli swoich map, które doprowadziły ich do Tyriona i Teclisa, również poszukujących w Krainie Śmierci elfickich dusz. Rozmowa Boga Światła z Bogiem Cienia nie należała do najżyczliwszych. Długa i chłodna debata ciągnęła się w nieskończoność, ale gdy w końcu podzielili się wiedzą, którą zdołali podczas swych wędrówek zdobyć i otrzymali od kruczych mnichów ich własne zwoje zawierające tajemnice Shyish, elficcy bogowie odkryli sekret tak zapomniany, że wylądował na krańcu Krainy Śmierci. Tym sekretem było istnienie Uchlgysz, ukrytego zmierzchu, niewielkiej parakrainy stworzonej nie z mroku, ani nie z światła, a jednocześnie złożonej z obydwu. Zawieszone w eter pustce pomiędzy Ulgu, krainą cieni, a Hysh, krainą światła, Uchlgysz złożona była z dziwacznej materii, z której składają się najmroczniejsze, najrealniejsze sny i z której składa się moment jasności umysłu po wybudzeniu z głębokiego snu. Materii, w której jednocześnie wie się wszystko i nie wie się nic. Dowiadując się o tym zapomnianym niemiejscu, Tyrion i Malerion znaleźli sposób, by się między sobą porozumiewać na neutralnej ziemi. Jako Bóg światła Tyrion nie mógł pojawiać się w Ulgu, nie więcej niż na kilka chwil, a Malerion jako Bóg ciemności nie mógł pojawiać się w krainie światła. Tutaj, w krainie wiecznego zmierzchu, w krainie wiecznego świtu, mogli czuć się bezpiecznie i spokojnie planować następne ruchy. Uchlgysz nie było bowiem dostępne dla nikogo innego, tylko elfy były w stanie opanować swe umysły na tyle, by trafić w tą parakrainę, a i to po wielu latach szkoleń ze strony Teclisa. Dzięki sekretom kruczych mnichów i wymianie informacji między sobą, Tyrion i Malerion dotarli do informacji, gdzie mogą znajdować się dusze ich zaginionego ludu. Długo dyskutowali o ich odwiecznym Nemezis, mrocznym księciu Slaaneshu, o tym, co uczynił i jakie będą plany elfich bogów. Podczas trwania eremitów Tyrion i Malerion stali się biegli w sztuce manifestowania swoich umysłów w parakrainie Uchlgysz.
Te kilka dusz żywych elfów, które napotkali podczas ery mitów, najwięcej w Azyrze, zostało wytrenowanych przez bogów światła i ciemności w ich sekretnych sztukach magicznych i po odbyciu szkolenia dołączyli do planu Tyriona i Maleriona. Wspólnie ze swoimi akolitami w krainie Wiecznego Zmierzchu Tyrion i Malerion stworzyli ogromny, napędzany mocami magii i matematyki, precyzyjny silnik gwiezdny, wykłuty nie z kamienia, nie z metalu, ale z samej esencji tego dziwacznego półplanu. Maszyna została uruchomiona, a dekady zaczęły mijać. W świt pierwszego dnia sześćdziesiątego szóstego roku działania machiny Tyrion, Malerion, Teclis, Morathi i ich akolici użyli silnika do rzucenia najpotężniejszego zaklęcia, jakie znał kosmos. W odmętach eterpustki, ukryty przed wzrokiem ciekawskich, jeden z bogów chaosu, mroczny książę Slaanesh, od eonów, które minęły od złamania światła, próbował przetrawić i pożreć wszystkie dusze elfów, którymi się nakarmił po czasach końca. Objedzony do granic możliwości, tłusty i gruby Slaanesh był tak ciężki, że zawieszony w eterpustce nie potrafił się ruszać. Do czasu, gdy jego przejedzona istota wstrząsnął dreszcz emocji. Gdy daleko w oddali Slaanesh zauważył błysk czterech potężnych elfich dusz, których nie udało mu się wcześniej pożreć. Widząc, jak silne były to istnienia, jak mieniły się światłem i cieniem w pustce i rozumiejąc, jak pyszną wisienką na torcie będą te boskie elfy, Slaanesh powoli i ociężale zaczął dryfować w ich kierunku. Długie lata zajęło Slaaneshowi doczłapanie się do krańca Uglkysz. Gdy zbliżył się do parakrainy, jego tłustym ciałem wstrząsł dreszcz ekstazy. Oto cztery naiwne elfie bóstwa, zebrawszy reszty członków ich rasy, najprawdopodobniej chowały się w tym dziwacznym półświecie przed głodnym wzrokiem mrocznego księcia. Slaanesh czuł już z daleka, jak pyszne będą dusze tych czterech ocalałych elfich bóstw. Bóg chaosu uderzył w formie ogromnego węża wprost na bariery Uglgysz. Jego nienajedzona, pełna zębów paszcza otworzyła się raz jeszcze, by pożreć Teklisa, Tyriona, Morathi i Maleriona. Mroczny książę nawet przez moment nie zdawał sobie sprawy z tego, że wpada w pułapkę. Gdy Slaanesh się zbliżył, przygotowane przez Tyriona magiczne obeliski, unoszące się na latających wyspach, wystrzeliły w boga chaosu niczym na komendę. Przeraźliwie jasne łańcuchy promieni z chyż, naprzemiennie z cienistymi, mrocznymi pajęczynami z Ulgu, wystrzeliły z ciemności, oplatając fizyczną formę Slaanesha.
Magie obydwu krain, światła i cienia, wystrzelone naraz i długo przygotowywane przez elfich monarchów, uderzyły w boga chaosu i zaczęły spętywanie go. Gdy magiczny rytuał dobiegł końca, Slaanesh zorientował się, że elfi bogowie uwięzili go w paradoksie rzeczywistości, jakim była kraina Ugulgysh. Mroczny książę próbował się z wściekłością wydostać z tej okrutnej pułapki, ale bez skutku. Został złapany, ale to nie był koniec planów elfickich bogów wobec Slaanesha. Był to dopiero początek.